No niestety nie udało się wygrać. Myślę, że przegraliśmy ten mecz na początku drugiej połowy, ponieważ Zawisza nas troszeczkę stłamsił. No i, i po, po bramce na jeden zero przestaliśmy jakby realizować nasze założenia taktyczne. I też, też na pewno no, sytuacje w pierwszej połowie, które mieliśmy, no, trzeba wykorzystywać na poziomie Ekstraklasy.
No ale ty na pewno możesz być zadowolony ze swojej gry, bo harowałeś od jednego pola karnego do drugiego. No moim zdaniem byłeś chyba najlepszym zawodnikiem Cracovii dzisiaj.
No, marne pocieszenie, jeśli tak, no to dziękuję, ale nie patrzę tak pod tym kątem. Trener mi zaufał, że tak powiem. Są mi też zawodnicy na tej pozycji, więc tak jak i na każdej trzeba, trzeba wykorzystywać jakąś szansę, jaką się otrzymuje. No ale ogólnie rzecz biorąc, no to przegraliśmy mecz. No, każdy jest ważny, ale na pewno taki mecz z Zawiszą, która, która była punkt za nami, no gdzieś tam na pewno będzie bolał, bo tak jak mówię, no sytuację mieliśmy, kontrolowaliśmy mecz w pierwszej połowie, a, a niestety mamy zero punktów. No i tyle.
A kiedy się pan dowiedział o, o dzisiaj dopiero, czy już pan wcześniej czuł, że, że pan może wystąpić?
Nie no, zawsze, zawsze każdy zawodnik dowiaduje się w dniu meczu, czy gra, czy nie gra. Zawsze trener może przecież zmienić decyzję.
No wiem, ale czy to jakieś odczucie było takie wcześniej? Nie wiem, wczoraj, na treningach w ciągu tygodnia, że, że, że to pan wyjdzie?
Znaczy nie, odczuciem, być może tak, być może gdzieś tam, gdzieś tam z obserwacji, ale, ale zawsze człowiek musi być przygotowany na to, że gra i, i na to, że nie będzie grał, żeby nie, żadne zaskoczenie to nie by, by nie było.
Mhm.
Właśnie mówiło się trochę, że między panem a trenerem był jakiś konflikt w, w Turcji. Jak pan to odniesie się do tej sytuacji?
No, myślę, że nie ma o czym mówić. Nie wracajmy już do tego, bo sezon trwa. Odpowiedź mieliście dzisiaj, że zagrałem w meczu. Takie rzeczy się zdarzają i, i na pewno było to też trochę za bardzo wyświetla-, wyświetlane, nie było może o czym pisać, że tak powiem.
Ja chciałem wrócić jeszcze na moment do tego dzisiejszego spotkania właściwie, bo miałem takie wrażenie, że wasza gra trochę się posypała od momentu zejścia z boiska Sławka Szeligi. On zawsze taki niewidoczny, ale, ale dzisiaj harował w środku pola, no i później, później to wyglądało już gorzej.
Mm, no ciężko mi tak, yy, nie, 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 nie patrzyłem na to tak yy, z boiska, może, może to widać z boku gdzieś, bardziej może to pytanie do trenera, no ciężko mi odpowiedzieć na to pytanie. Mm, no Sławek zszedł, bo musiał zejść, tak. Damian grał na stoperze i po prostu no, Krzysiu Danielewicz się cofnął na, na pozycję defensywną pomocnika, na której też pozycji grywał. No ale tak jednoznacznie nie odpowiem na to pytanie, czy, czy, czy to był powód. Bardziej może to pytanie do trenera.
Trener na konferencji mówił o tym, że wasza gra stanęła, że Cracovia stanęła od momentu zdobycia bramki przez Zawiszę. Ty też to potwierdziłeś, ale z czego to wynikało?
Jakaś kwestia mentalna, czy?
Nie, nie wiem, nie wiem, rozmawialiśmy o tym teraz przed chwilą w szatni. Były, bywały mecze w tamtej rundzie, że, że chłopaki się podnosili, tak? Czy, czy to w, z Ruchem Chorzów u siebie, czy to z meczu derbowym. Myślę, że może jeszcze jakiś by tam się przypomniał mecz. Mm, obecnie nie pamiętam, także no, czasem się podnosi, czasem nie. No. Tak jak mówię, szkoda, bo, bo ambicje nam nie można było dzisiaj zabrać. Chcieliśmy się pokazać w pierwszym meczu, zawsze ten mecz pierwszy po przerwie jest niewiadomą dla jednego, jak i dla drugiego zespołu. No i niestety dzisiaj tak się stało i tyle.